Siemandero, z tej strony ja, to jest Klej. Z tej strony ja, WerKing. Mam takie włosy, ponieważ jest strasznie gorąco i one w ogóle żyją swoim życiem. Yy, koszulkę też mam jakąś, nie wiem, babcia mi kiedyś przywiozła, normalnie nie chodzę w różu. Yy, no ale jest tak gorąco, no że nie miałam już krótkich gaci, więc ubrałam yy, jakiś zestaw z krótkimi gaciami, które kiedyś mi babcia przywiozła. Wracając, tak jak widzieliście w tytule, otwieramy box Paktofoniki. Yy, I tyle. Muszę go otworzyć, także dajcie mi chwilunię. Dajcie chwilunię, no i tak będziecie na to patrzeć, więc ja wam mogę powiedzieć, że mm, możecie subskrybować mój kanał, mm, możecie robić w ogóle dużo rzeczy na tym kanale, możecie go subskrybować, yy, możecie kliknąć dzwonek, możecie yy, lajkować te filmy moje, yy, możecie, chciałabym powiedzieć, że możecie pisać komentarze, ale nie możecie, bo jeśli dobrze zauważyliście, YouTube ma to trochę w dupie i tak jak mówiłam w ostatnich filmikach, yy, ma w dupie, że mam osiemnaście lat, mimo włączonych komentarzy mi je na bieżąco wyłącza. Yy, wkurza mnie to, bo jak jakieś dziecko nagrywa Minecrafta, bo co to jest git, a jak ja yy, nagrywam, a nie wiem, jakiś unboxing, albo co, to się a przesrają do mnie. Gdzie dosłownie nic, ja nic nie zrobiłam. Aha, dobrze, tu widzę, że można jeszcze tak otworzyć. Tu jest y, taśma klejąca. Tak, nie umiem otwierać paczek. Muszę kupić jakiś, żeby mi było łatwiej. O, dobra, otwieramy. No i tu mamy y, cały boksik od razu, bez folii niestety, y, przez te stare fajdany, y, z paragonem zapłaciliśmy za to całe, znaczy zapłaciliśmy, ponieważ kupiłam to z bratem, y, dwieście sześćdziesiąt dwa z dostawą. Mm, oczywiście będzie link. I mamy tak, mamy to w formie takiej e, kasety. Mm. To jest przód, nie? Boki, nie? Tył. Oczywiście gorzej widzicie, a nie wiem jak wam to zrobić, żebyście widzieli. Może jak zaświecę światło albo coś i jakoś ustawię. Y. Aha, oprócz tego, że są moje palce odbite, to nic nie widzicie. Yy. Paktofonika pisze, nie? Ogólnie. No i tutaj mamy yy, napisane, co mamy. Także będziemy otwierać to po kolei. Jest to, słuchajcie, to jest akurat zapisane, ten numer jest zapisany długopisem. Jest tylko dwieście dwadzieścia sztuk, a my mamy y, tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć. Reszta jest, co jest długopisem, jest wydrukowana, ale to jest zapisane odręcznie ten numer. Y, także otwieramy.
Widać, Paktofonika. Y, tu ogólnie tego nie będziecie widzieć, bo jest y, ciemna cholera, chociaż widzicie tu mniej więcej y, kształt jakby jakiejś osoby i powiem wam, że to są ludzie. Nie wiem, czy... Kuźwa, widzicie? Paktofonika. <laughs> Po prostu. Także no cóż, pierwsze no to mamy oczywiście kinematografia. To jest remaster, co prawda, reedycja, ale jest, jest to z dwa tysiące dwudziestego, tak jak, ta, tak jak ten boksik. Będziemy sobie po kolei otwierać, także to jest płyta Paktofoniki i sobie otworzymy ją jakoś ładnie. Teraz najbliższy jakiś mój unboxing. Oprócz tego to oczywiście najprawdopodobniej będzie jeszcze nie wiem co, ale coś, coś jeszcze w wakacje na pewno wejdzie. Mm. Także otwar- otwieramy płytkę, mam nadzieję, że tu nic nie wypadnie. No i tu mamy płytę. Wiadomo, nie? Magik, Rahim, Focus. Yy. Widzę, że Magik ma emotki, yy, których już nikt nie używa. W sensie yy, dwukropek, kreska, duże D. Na przykład. Yy, nikt już takich nie używa, także widać, że są to stare dzieje. Yy, no oczywiście mamy, mamy ładnie yy, szesnaście utworów. No i tu w sumie też możecie zobaczyć, nie? Yy, chyba coś mnie w ogóle, bo byłam na dworze, nie? Nie po to szłam i chyba coś mnie no, użarło w nogę, nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Yy, następnie mamy kasetę Paktofonika. Yy, ostatnio, to jest w sumie moja druga, znaczy mo-, moja na spółę z bratem kaseta. Yy, nie wiem, czy pamiętacie, ale moją pierwszą było yy, Syn Bogdana. Również jako unboxing na tym kanale, także wrzucę Wam w kartę, to sobie zajrzycie. Mm, też bym chciała tak ładnie otworzyć, żeby nie, nie móc niepotrzebnie tego wyciągać z tej folii jakoś za bardzo, ale żeby to wyciągnąć. Yy, tak jak Syn Bogdana.
No dobra, mam. Yy, kaseta, jak to się kurna otwierało. <laughs> Momencik. Yy. Sorry, no, nie jestem... Yy, dobra, wiem. Nie, nie wiem jednak. Chyba nie umiem tego tworzyć. Popierdoli mnie, dobra, nieważne. Na moment. No dobra, mam. To jest tak ładnie zapakowane, bo Hada po prostu ten, a to nawet ma, już wyglądało jak kaseta, taka starsza. Więc też jest trochę porysowane, ale dobra. Jakoś to przełkniemy. Paktofonika. Także yy, gites. Mm. Mam nadzieję, że wkładam to dobrze tego opakowania, nie źle. Dobra, to to była paktofonika. No też dobra, tego nie muszę trzymać w tej folii. Archiwum kinematografii, również remaster, jak w sumie wszystko tutaj. Muszę się wam nauczyć pokazywać. Yy, otwórzmy, będzie na pewno lepiej widać, jak otworzymy. Hmm. Pierwszy raz się zdarza, że nie umiem otworzyć na płyty C D z folii. Dobra, tu jest. Dobra, mam. Przepraszam, mogliście ogłuchnąć. Archiwum kinematografii. To się nie otwiera, dobra. A tu widzę, że coś mamy. Nie pogardzę. Okej, widzę, że to jest jakiś plakat, coś tego typu. Ła. Tak. Yy, dokładnie, yy, tak jak mówiłam, <laughs> plakat. Git, fajne. I tu Tu są teksty. Ładne. Nawet bardzo ładne. Ładnie złożymy i włożymy to z powrotem. O ile dam radę, bo ja nigdy tych książeczek nie umiem tu wkładać potem z powrotem. O dobra, dałam radę. Chyba, chyba dałam radę, chociaż chyba nie. Spodnie, dobra, jest git. Nie umiem tego zaścinąć dalej. O dobra, mamy. Także to jest archiwum kinematografii jako C D i jeszcze jest archiwum kinematografii jako kaseta oczywiście. To się oczywiście o wiele łatwiej otwiera. Mm, teraz już wiem, już pamiętam. Wiecie, na co dzień się na kaset nie otwiera. Mm. No i ładnie. Archiwum kinematografii. Git. A B B. W sensie A B, nie? Wiadomo. No i oczywiście wszystko i na całe szczęście, o, odbijam się, <laughs> haha, odbija się O B S, wow. Yy, oczywiście. Oj. Mm, tutaj mamy jeszcze Paktofonika, Jestem Bogiem Remaster. Yy, gdzie oczywiście jest, jestem Bogiem w remixach i z cenzurą i w ogóle. Także git. I możemy śpiewać. Mam jedną <clears throat> schizofrenię, zaburzenia emocjonalne. Proszę puść to na antenie. Powiem, że to fakt. Powiem ci, że to obciach. Tak rozejdę się po łokciach, bo ja jestem Bogiem. Dobra. Na którego włosy jeży się na głowie o rany, rany jestem niepokonany. Zresztą dany przejebany. Dobra. Yy, tak to wygląda. No i oczywiście jak otworzymy, to mamy ładną płytę białą. Znaczy białą, ona jest taka miętowa w sumie. Jestem Bogiem. No i tutaj też coś y, mamy. Delikatnie to wyciągniemy.
Ta płyta jest dedykacją. Ładna. Mm. Okej. Jak mówiłam, będę robić też recenzję płyt, które mam, jak i nie mam. No i myślę, że postawimy to w paru ważnych takich rzeczach. Parę jakichś takich kategorii zrobimy, no i ładnie ocenimy sobie. Damy jakieś gwiazdki może, albo coś. Oczywiście nie umiem w montaż, więc gwiazdki będę rysować na kartce i pokazywać. Ale damy radę jakoś. No, no i to jest to. Następnie mamy jeszcze Paktofonika. Ja to ja. Tutaj są cztery. To jest epka w sumie. Bardzo ładne play, nie? Stop. Bardzo ładne. Yy, ogólnie jest to w takim, yy, ja to nazywam kartoniku, ale to nie jest stricte kartonik. Po prostu yy, płyta nie jest wydana tak jak poprzednie, jest po prostu w takim, no, takim tanim, no powiedzmy, że to jest takie tanie, no po prostu. No ale po co drożej w tym wypadku akurat, skoro chodzi o muzykę. Nie wiem, tego kuźwa otworzyć. O, dobra, mam. O Jezus. Ciężko się z tego ściąga folię. No i mamy. W środku jest jedynie płyta. Delikatnie ją wyciągnę. Specjalnie dla Was oczywiście. Kuźwa. Płyta, jak widać, jest... Yy, wszystko się w niej odbija. Smutne. Kuźwa, nie umiem tego obrócić. Paktofonika, ja to ja. Płyta jest, że tak to ujmę, przeźroczysta, bo jest przeźroczysta. Yy, no i git. Następnie mamy wlepki, oczywiście i yy, wszywkę. Yy, otworzę, oczywiście Wam pokażę. Jest tu ładnie naklejone, więc jest zaplombowane. Mam łeb. Nie od parady. Dobra, bo tak tego nie zrobię, widzę. Przecież trzeba przeciąć. Smutne, ale dobra, damy radę. Wysypmy to wszystko. Przejdźmy może od razu do naszywki. No, naszywka jest oczywiście zwykła paktofonika. Można sobie, nie wiem, na czapkę, na, na bluzę, na plecak przytykować i mamy ładne paktofonika. Ciekawe, kto to dostanie, ponieważ kupiłam to na spółę z bratem. Także trochę się obawiam tego. Mm.
A no nie wiem, no nie pogardziłabym takim czymś. Taką naszywką bym sobie gdzieś przytegowała, ale dobra, znaczy naszywką to jest na ten, nie? To patrzymy. Pierwsze co, największe oczywiście rzuca się w głowę taka wlepa, tak samo jak ten plakat, wygląda dosłownie identycznie, tylko jest trochę gorszej jakości, bo jest oczywiście zmniejszone. Yy, archiwum kinematografii, Paktofonika, super, fajne, mega. Pozwólcie, że ja to po prostu będę wkładać z powrotem do, ty, do tego woreczka. Jest. Tutaj mamy naklejki z Gigant Records. Yy, czerwona, zielona i czarna. Spoko. Tutaj mamy naklejkę po prostu Paktofonika yy, z kinematografii. Git. Tutaj mamy yy, z tych, nie? Yy, archiwum kinematografii naklejka. Potem jest atomistyka. To są bardzo, słuchajcie, trudne słowa. No nie umiem tego chwycić, żeby było widać. O! Paktofonika, jestem Bogiem. Czy widzicie napis jestem Bogiem, ale jest tak tutaj napisane. Yy, Usta miasta Kast. Następnie mamy mm, Psycho. Psycho, psycho, nie wiem jak to się, nigdy nie wiem jak się czyta takie rzeczy. No i oczywiście, nie umiem podnieść. I oczywiście yy, Paktofonika, kinematografia. Yy, także to są wszystkie w ogóle wlepy. Bardzo ładne, bardzo ładnie box zapakowany. Yy, w ogóle wow. Yy. Co do tego, yy, co do naszych, tak jak mówiłam, yy, recenzji płyt, ogólnie po latach, że tak to ujmę, nie wiem w sumie zbytnio od czego zacznę. Yy, myślę, że można zacząć od mm, jakiejś może najstarszej płyty, którą mam, oczywiście pomijając Paktofonikę, oczywiście polski rap. Yy, pomijając Paktofonikę, chyba najstarszy będzie O nas dla nas, O nas dla was, yy, Hada Pich. Tak mi się przynajmniej wydaje. I w to raczej będziemy celować w kolejnym odcinku, po prostu, znaczy w kolejnym, w pierwszym odcinku z recenzji. Także tak to też yy, zrobimy.
Yy, wlepy. Także podsumowując. Wlepy, epka, ja to ja, płyta Jestem Bogiem Remaster, Archiwum Kinematografii Remaster, C D również i Paktofonika Kinematografia Remaster, yy, dwie kasety Archiwum Kinematografii i Paktofonika Kinematografia. Yy, plus box. Już Wam w ogóle pokażę cały ten box. Oczywiście tutaj pominęliśmy parę ludzi na tym, tym rysunku. Nie wiem, czy widać. I faktycznie nie wiem, czy nie było lepiej widać. O. O, o idealnie. Widzicie, tu wszędzie są jakieś głowy, twarze. Także git. Yy. Przód, bok, góra, dół, bok, tył. Bardzo ładne moim zdaniem. Piękne wydanie. Wrzucę Wam oczywiście linka, żebyście mogli sobie również takiego boksa zakupić na y, sklepie. Nie pamiętam jakim, nieważne, potem sobie zobaczymy. Czy potem sobie wejdziecie w linka. Y, no i przypominam, że jest to płyta tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć na dwieście dwadzieścia. Także jeszcze macie szansę to kupić. Także zapraszam oczywiście do kupienia. I niestety nikt mi za to nie płaci. Ale ja się cieszę, ponieważ mam nowe rzeczy na półce za o pół mniejszą cenę, bo kupiłam to razem, tak jak już wcześniej wspomniałam, z bratem, który ma pokój dokładnie z tą ścianą. Także teraz muszę mu to przynieść i pokazać, co kupił, bo to on w sumie znalazł. Yy, no ale naszym takim priorytetem było to, żebym ja to nagrała. I o dziwo zauważcie, że całe dwadzieścia minut to był unboxing. Prawie że, oprócz początku. Także papa. Żegnam się i widzę się z Wami za niedługo, również na tym kanale i również w tej bluzce, ponieważ chyba nagram to pod rząd. Także bye!